Ale przejechał, nie? <laughs> Słuchajcie, tutaj pośród Borów Tucholskich jest około dwustu kilometrów, tak, dwustu kilometrów tras rowerowych. Jeżeli przyjedziecie tutaj na tydzień, tylko na tydzień na przykład, to dziennie można zrobić, ja mówię uśredniając to wszystko, około trzydziestu kilometrów na rowerze. I to nie tam po jakimś po prostu asfalcie, gdzieś tam przy jakiejś drodze. Nie, nie, nie. Jeździmy po lasach, wśród łąk, pagórków, górek, rzeczek, małych jeziorek. E, pośród tej cudownej przyrody Borów Tucholskich. No, a jak już się najeździmy i umęczymy, to tutaj wszystkie drogi prowadzą do, jak, tak jak się mówi, wszystkie drogi prowadzą do natury, to tutaj wszystkie drogi prowadzą do Notery. E, startujemy z Notery, wracamy do Notery i jak już chcemy dać odpoczynek tym naszym zmęczonym mięśniom, no to co mamy? Sauna, spa, basen, basen, sauna, spa, masaże i tak dalej, pa, i tak.